Zlecenia transportowe zostały zaprojektowane z myślą o sytuacji, w której zlecamy firmie zewnętrznej transportowej transport naszych towarów zamówionych wcześniej przez klientów. Dlatego obieg dokumentu jest taki, że mamy zamówienia od klientów. Do tych zamówień możemy wcześniej stworzyć zamówienia do dostawców, ale ostatecznie kończy się to WZ-kami do klientów i dalej te WZ-ki tam rozliczamy, wystawiamy fakturę. I chcemy ze stworzonych WZ-ek stworzyć zlecenie transportowe jednozbiorcze, na przykład do kilku miejsc wywiezienia, bo wynika to z optymalizacji tras. Dobrze tamtędy pojechać za jednym razem. Zobaczmy sobie zamówienie od klienta, takie przykładowe wystawione. Czyli mamy zamówienie na firmę Castorama na dwie pozycje, dwa rodzaje bram i do tego zamówienia została wystawiona WZK numer 10, a więc towar został wydany z magazynu. I teraz chcemy stworzyć zlecenie transportowe na firmę zewnętrzną, która zawiezie ten towar do tego naszego klienta. Przy okazji wykona również dowóz do innych jeszcze kontrahentów po drodze i otwieramy zlecenie transportowe. Dodaj. Ono ma swój numer, datę wystawienia. W liście kontrahent wpisujemy tego naszego przewoźnika, czyli firmę, która na nasze zlecenie za odpłatnością jakąś określoną przewiezie wskazane towary na wskazane miejsce. Osobą kontaktową jest ta osoba. W polu asortyment wpisujemy, co przewozimy. Nic nie widać. Wprowadzamy rodzaj transportu według parametrów, na przykład jest to krajowa dostawa. Termin realizacji ustawiamy na jutrzejszy dzień, termin rozładunku na sobotę, bądź może przesuniemy jeszcze w czasie na kolejny dzień. Numer rejestracyjny, jeżeli go znamy oczywiście, to wpisujemy. Część usługi jest to miejsce na wprowadzenie kosztu tego transportu, a więc jeżeli znamy ustalony z tym naszym dostawcą koszt, to możemy go tutaj wpisać. Na przykład ustalono transport w kwocie 1000 zł. A więc mamy już wstępnie przygotowany dokument pod kątem tego, ile nas będzie kosztował ten transport. Teraz najważniejsze miejsce, czyli informacja o miejscu załadunku i rozładunku. A więc wybieramy teraz, jaki kontrahent jest tym kontrahentem, któremu trzeba zawieźć towar. Po wyborze domyślnie ustawia nam się adres. Jeszcze musimy zaznaczyć, jakiego charakteru to będzie miejsce, czy to jest załadunek, czy rozładunek. Wybieramy kolejne firmy, które po drodze również zostaną, których towary zostaną po drodze rozwiezione. Okienko z wyborem adresu pojawia się w momencie, gdy kontrahent ma przypisany więcej niż jeden adres i musimy zdecydować ostatecznie, gdzie ma być zawieziony towar. Po wybraniu tych firm widzimy nazwy oraz pozostaje nam do wypełnienia ostatnia ramka. Rozładunek dotyczy wuzetek, a więc możemy tutaj wczytać, jakie wuzetki będziemy wskazywać. Czyli towary z tych wuzetek znajdą się na tym zleceniu transportowym. Jest miejsce jeszcze na dodatkowe uwagi i zapisujemy. Możliwy wydruk tego zlecenia transportowego. Wygląda on w ten sposób. Wydruk jest dwojakiego rodzaju, a więc pierwszy wydruk to informacja o tym, że zlecamy tej firmie, czyli firmie Fresh Food, przewiezienie naszego ładunku, gdzie osobą kontaktową są pod danym numerem telefonu takie osoby i przede wszystkim lista adresowa, a więc miejsca docelowe. Drugi z raportów, zestawienie towarów z tego samego zlecenia transportowego, nieco inny układ, skoncentrowany na pozycjach towarowych, a więc tutaj jest podane na tym wydruku dokładnie, co jest przewożone, jakie towary, wraz z informacją o ewentualnej masie. I jeden ze wskazanych towarów ma wpisaną wypełnioną masę, przez co nam się to pokazuje na wydruku.
Po zatwierdzeniu zlecenia transportowego możemy zrobić dokument kosztowy, czyli obarczyć nas tym kosztem, a więc jest to na taką kwotę została wystawiona faktura przez tego naszego przewoźnika na kwotę ustaloną na zleceniu transportowym. Ten dokument tworzony jest niejako z automatu, nie trzeba go ręcznie wprowadzać.